Witajcie wirusowicze. Po zakupach już. Nie było nas dużo czasu. Myślę, że jakieś trzy godziny przez te zakupy dzisiaj straciliśmy. Eee, no, musiałem koło jeszcze po drodze na parkingu sobie dopompować. Eee, mikrofalówkę jakąś kupiliśmy, nie tą co chcieliśmy. Były albo za drogie, albo... No ale jakaś tam jest, nie jest najgorsza. Myślę, że jest lepsza od tej, co mieliśmy poprzednią, mimo wszystko. Jak długo pochodzi, nie wiadomo. Tamta dość długo chodziła, więc zobaczymy. Eee, mieliśmy kupić parę zakupów, ale żeśmy się tak rozkręcili, że znowu żeśmy kupili kilka siatek. Nie wiem ile, bo już straciłem rachubę. Kupa forsy znowu poszła. Tym razem przyjęliśmy troszeczkę inną strategię. Od razu sortowaliśmy z wózków. Bośmy dwa wózki kupili żarcia. Do siatek żeśmy sortowali rzeczy suche, bezlodówkowe, rzeczy lodówkowe do innej siatki, słodycze do innej siatki, jakieś makarony i tak dalej, ryże do innej siatki. Tak żeśmy starali się to jakoś, także żeśmy przynajmniej połowę siatek zostawili w samochodzie praktycznie, w bagażniku. Nie tachaliśmy tego w ogóle do domu. I sobie tam będą dziesięć dni czekać w samochodzie, aż kwarantannę zaliczą. Osobna ciastka na, osobna siatka na jakieś ciastka do kawy. Też nie wymagają lodówki. Więc to wszystko sobie dziesięć dni w samochodzie poleży i wirus y, zginie. Co trzeba było, cośmy wyłożyli do domu, umyli, schowaliśmy do lodówki, do zamrażarki. Czy przeżyjemy tego wirusa? Nie wiem. No, staraliśmy się być bardzo ostrożni, ale powiem wam szczerze, jest bardzo ciężko. Bardzo ciężko jest zachować całkowitą ostrożność. Także żeśmy po powrocie się odkazili, umyli, wyczyścili po trzy razy oczy, buzia, szyja, wszystko, kurde, uszy, ręce, palce, nadgarstki. Mimo że mieliśmy rękawiczki, maski, okulary, to jednak to jednak nie ma pewności, nie? No, się okaże w praniu. Na razie.